Strażacy z Fordonu z nowym wozem. Bydgoszcz informuje. Ochotnicza Straż Pożarna z Fordonu zyskała nowy pojazd.
Sam projekt, jak i realizacja miała na celu wzmocnienie potencjału bojowego jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej Bydgoszcz-Fordon poprzez zakup specjalistycznego sprzętu ratowniczo-gaśniczego, podwyższającego możliwości oraz skuteczność działań strażaków ochotników, którzy podejmują pracę ramię w ramię z strażakami zawodowymi.
Jak zapewniają strażacy, wóz od razu wejdzie do akcji.
Nasz podstawowy wóz, którym dziś wyjeżdżamy do pożarów, ma 33 lata. Stary dobry star, który zasłużył na to, żeby móc przejść na emeryturę i służyć w innej jednostce ewentualnie, a ten zastąpi go w tych pierwszowyjazdowych akcjach.
Pojazd udało się zakupić dzięki głosom mieszkańców w Bydgoskim Budżecie Obywatelskim.
Przekazaliśmy dzisiaj wóz strażacki Ochotniczej Straży Pożarnej z Fordonu. To projekt z Bydgoskiego Budżetu Obywatelskiego. Zdecydowali o tym mieszkańcy. Oby więcej dobrych projektów BBO, które doprowadzone są do realizacji.